Mój były narzeczony spał ze swoim byłym chłopakiem, kiedy wyjeżdżałem przez 4 lata, więc odwołałem nasze wesele, a ten nieoczekiwany zwrot wydarzeń zburzył ich iluzję. Mam 26 lat, byłem w wojsku, teraz pracuję na solidnym stanowisku, które czasem wymaga ode mnie podróży. To nic szalonego, ale wyjeżdżam na tydzień lub trochę dłużej, może raz lub dwa razy w miesiącu. Byłem z moją byłą narzeczoną, nazwijmy ją Sara, ma 24 lata, około 3 lat, kiedy zaczęliśmy się spotykać. Wszystko było świetne, wiesz, to uczucie, kiedy spotykasz kogoś i myślisz, to jest to. Tak się czułem wobec niej. Sara była miła, zabawna i ambitna na swój sposób. Miała dobrą pracę i wielkie plany na przyszłość. Szczerze mówiąc, myślałem, że jesteśmy idealną parą. Moi przyjaciele ją lubili, moja rodzina ją kochała, a ja byłem dumny, że mogę ją nazywać swoją dziewczyną. Małżeństwo wydawało się naturalnym kolejnym krokiem. Więc w zeszłym roku się jej oświadczyłem. Nic wielkiego, tylko my dwójka i miła kolacja, a potem spacer pod gwiazdami, gdzie ukląkłem na jedno kolano. Płakała i powiedziała tak. To był prawdopodobnie jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu. Od tamtej pory byłem całkowicie zaangażowany. Pracowałem więcej godzin, oszczędzałem i zacząłem planować wesele, które miało zostać zapamiętane na zawsze. Nie jestem bogaty, ale ostrożny z pieniędzmi. Budżetowałem każdy szczegół, od miejsca, jedzenia po dekoracje. Sara uwielbiała planowanie wesela. Spędzała godziny na przeglądaniu tablic Pinterest, szukaniu sukienek i organizowaniu naszego idealnego dnia. Ale najbardziej ekscytowała się miesiącem miodowym. Od zawsze mówiła o pewnym kraju, o którym marzyła. Nie powiem dokładnie gdzie, by zachować anonimowość, ale to jedno z tych pięknych, egzotycznych miejsc, które pojawiają się w magazynach podróżniczych i na listach top 10 miejsc do odwiedzenia. Zawsze nazywała to swoją podróżą życia. Zorganizowałem więc 10-dniowy miesiąc miodowy w hotelach pięciogwiazdkowych, z wycieczkami i wszystkim, o czym marzyła. Kosztowało mnie to prawie $7000, ale chciałem, by było idealnie dla niej. Płakała, gdy pokazałem jej potwierdzenia, a widok jej szczęścia sprawił, że wszystko było tego warte. Przenieśmy się do tygodnia temu. Nasze wesele było zaplanowane na 12 dzień miesiąca, a ja byłem nerwowy, ale w dobrym sensie. Byłem podekscytowany, że poślubię kobietę, którą kocham. Wszystko wydawało się układać. Wtedy przyszedł ten SMS, było to w czwartek po południu, pamiętam, bo miałem wolne, by dopiąć ostatnie szczegóły. Sara była pod prysznicem, a ja siedziałem przy stole, przeglądając umowy z dostawcami. Jej telefon, który ładował się na blacie, zadzwonił. Normalnie nie zwracałem uwagi na jej telefon, nie jestem zazdrosny, ufałem jej. Ale tym razem ekran się rozświetlił i spojrzałem, wiadomość brzmiała: czy powiedziałaś mojemu imieniu o tym, co zrobiłaś z jej byłym chłopakiem? Jeśli nie zrobisz tego dziś wieczorem, zrobię to jutro.
Zamarłem, przeczytałem ją dwa razy, próbując zrozumieć, co właśnie zobaczyłem. Pierwsza myśl, co to do cholery jest? Nie chciałem wyciągać pochopnych wniosków, ale coś w tym zdaniu sprawiło, że zrobiło mi się niedobrze. To nie był żart, ani jakiś przypadkowy SMS, czułem, że to poważne. Wziąłem telefon i spojrzałem na nadawcę, była to siostra Sara, nazwijmy ją Emily. Zawsze się dobrze dogadywaliśmy. Emily jest żoną mojego najlepszego przyjaciela i nie jest osobą, która robi dramy. Jeśli wysłała coś takiego, to wiedziałem, że coś jest nie tak. Kiedy Sara wyszła spod prysznica, z mokrymi włosami i owinięta ręcznikiem, skonfrontowałem ją. Na początku starałem się zachować spokój, pokazałem jej wiadomość i zapytałem, o co chodzi. Jej reakcja powiedziała mi wszystko. Spojrzała na telefon, potem na mnie, a jej twarz zrobiła się blada. Próbowała się uśmiechnąć i zbagatelizować sprawę, mówiąc coś w stylu: wiesz, Emily zawsze lubi robić dramę, nie przejmuj się tym. Nie dałem się jednak zbyć. Powiedziałem: Sara, serio, o co jej chodzi? Jej twarz zmieniła się, zrobiła się defensywna, przewróciła oczami i powiedziała: dobra, chcesz prawdę? Spotkałam się z moim byłym na wieczorze panieńskim. Nic się nie stało, Emily po prostu gada bzdury. W tamtym momencie chciałem jej wierzyć. Chciałem być tym facetem, który ufa swojej narzeczonej i nie przesadza. Ale coś w jej tonie mi nie pasowało, było zbyt lekceważące, zbyt obojętne. Zostawiłem to wtedy. Nie chciałem robić wielkiej awantury. Ale wewnętrznie czułem, że coś jest nie tak. Tamtej nocy, kiedy zasnęła, zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem, przeszukałem jej telefon. Czułem się okropnie, jakbym naruszał jej prywatność, ale musiałem wiedzieć, czy zwariowałem, czy jest coś więcej. To, co znalazłem, mnie zniszczyło. Setki wiadomości, zdjęć, filmów, wiadomości sięgały czasów, kiedy zaczęliśmy być razem i trwały nadal. Za każdym razem, gdy wyjeżdżałem służbowo, ona spotykała się ze swoim byłym. Były tam wiadomości typu, kiedy znowu wyjeżdża? Tęsknię za tobą, nie mogę się doczekać dzisiejszej nocy. Jedno zdjęcie zatrzymało mnie na miejscu, oni w naszym łóżku. W tamtej chwili poczułem, że nie mogę oddychać. Mój świat się zawalił. Wszystko, co myślałem o Sara i naszym związku, było kłamstwem. Wysłałem wszystkie dowody na swój telefon, odłożyłem go i siedziałem w ciemności, próbując przetrawić to, co zobaczyłem. Nie spałem tej nocy, myśli rwały się w mojej głowie. Następnego ranka wiedziałem, co muszę zrobić. Siedziałem, patrząc, jak wschodzi słońce, mój umysł był kompletnym bałaganem, telefon z dowodami leżał przede mną jak bomba. Sara nadal spała w naszym łóżku, tym samym, w którym była z jej byłym. Pomyślałem, że chce mi się wymiotować. Jak mogłem być taki ślepy i ufny?
Chyba byłem idiotą, który myślał, że miłość to lojalność. Około 7 rano usłyszałem, że się budzi. Wiedziałem, że muszę to załatwić. Poszedłem do sypialni, stanąłem u stóp łóżka i powiedziałem, obudź się. Zasapała się trochę, przewróciła się na bok i mruknęła, co się dzieje? Pokazałem jej telefon i powiedziałem, musimy porozmawiać. To ją zainteresowało. Usiadła, odgarniając włosy z twarzy, patrzyła na mnie z niedowierzaniem. Dlaczego trzymasz mój telefon? Zapytała. Nie wiem, co to było, ale jej spokojny, senny głos sprawił, że coś we mnie pękło. Nie krzyczałem, nie wrzeszczałem. Po prostu powiedziałem, wiem wszystko, Sara. Jej twarz zmieniła się natychmiast. Na początku próbowała udawać, że nic nie wie, ale nie odpowiedziałem. Odblokowałem telefon, pokazałem jedną z bardziej jednoznacznych wiadomości. Jej twarz zrobiła się blada, nie odezwała się długo, patrzyła na mnie jak zdezorientowane zwierzę. Masz coś do powiedzenia? Zapytałem spokojnie. Zaczerwieniła się, zająknęła. Skąd, skąd to masz? Twój telefon? Ten, którego myślałaś, że nigdy nie zobaczę, odpowiedziałem. Jak długo to trwa? Wtedy zmieniła wyraz twarzy z szoku na defensywny, skrzyżowała ręce i mruknęła. To nie jest tak, jak myślisz. Te słowa wywołały u mnie wybuch śmiechu. Naprawdę? Więc wszystkie te wiadomości i zdjęcia z nim są fałszywe? Zaczęła płakać, nie wiedziałem, czy to prawdziwe łzy, czy tylko próba manipulacji, ale ja się nie dałem. Między szlochami mówiła, co zawsze mówią zdradzone osoby, to nic nie znaczyło, nadal cię kocham. O tym nie masz prawa mówić, odparłem. Spałaś z nim przez lata, Sara. Kiedy ja pracowałem, próbując zbudować nasze życie, ty byłaś z nim. Jak możesz patrzeć mi w oczy i mówić, że mnie kochasz? Zaczęła błagać, wstała, złapała mnie za ramię. Proszę, nie rób tego. Możemy to naprawić. To był błąd, głupi błąd. Odsunąłem rękę. Błąd? Czteroletni błąd. Byłaś z nim od początku naszego związku. Masz pojęcie, jak to obrzydliwe? Wziąłem jej torbę z szafy i zacząłem wrzucać do niej jej rzeczy. Wpadła w panikę, pytając, co robię, ale nie odpowiedziałem. Miałem dość. Wynoś się stąd, powiedziałem. Krzyczała, ale ja powiedziałem, nie obchodzi mnie to. Zapiąłem torbę i podałem jej ją. Idź do siostry, do niego, do samochodu, gdzie chcesz, ale tutaj nie zostajesz. Płakała jeszcze głośniej, ale nie obchodziło mnie to. Otworzyłem drzwi, a ona stała i płakała, patrząc na mnie, jakbym był złym facetem. Powiedziałem ostatni raz, wynoś się, Sara. To koniec. Kiedy zobaczyła, że nie zmienię zdania, odeszła, trzaskając drzwiami.
Czekałem, aż usłyszę, że jej samochód odjechał, zanim usiadłem. Trząsłem się, całe ciało bolało, jakbym przebiegł maraton. Myślałem, co do cholery się wydarzyło w moim życiu? Po jej odejściu zacząłem działać mechanicznie. Nie czułem się sobą. Zadzwoniłem do najlepszego przyjaciela, który od razu przyjechał. Opowiedziałem mu wszystko, a on siedział ze mną w ciszy. Na końcu powiedział: stary, przykro mi, nie wiem, co powiedzieć. Powiedziałem mu o weselu, że wszystko trzeba odwołać. On i jego żona pomogli mi, dzwonili do dostawców, gości, upewniali się, że wszyscy wiedzą, że wesele jest odwołane. Nie chciałem się tym zajmować sam. Usłyszenie słów wesele odwołane przewracało mi żołądek. Pod koniec dnia spędziłem godziny na telefonach, anulując wszystko: miejsce, fotografa, BJA, większość była wyrozumiała, choć kilku narzekało na zwroty depozytów. Nie obchodziły mnie pieniądze, chciałem, żeby to się skończyło. Najgorsze było jednak to, co z miesiącem miodowym, tą cholerną podróżą. Sara nie odezwała się przez pierwsze 24 godziny, ale wiedziałem, że to nie potrwa. Rano zaczęła do mnie pisać. Najpierw przepraszała, tłumaczyła się, obiecywała naprawę. Kiedy ją ignorowałem, ton się zmienił. Zaczęła mnie obwiniać. Gdybyś nie wyjeżdżał tyle do pracy, może nie potrzebowałabym jego kropka. Potrzebowałaś go? Żartujesz sobie? Chciałem rzucić telefonem o ścianę. Jej rodzina i znajomi zaczęli też do mnie pisać, mówiąc, że przesadzam i jestem dupkiem za odwołanie wesela z powodu jednego małego błędu, tak nazywali 4 lata kłamstw i zdrady. Nie odpowiadałem nikomu. Nie byłem im nic winien. Dla mnie Sara i jej krąg mogli wierzyć, w co chcieli. Ja znałem prawdę i to mi wystarczyło. Gdy kurz opadł, byłem wyczerpany. Dom wydawał się pusty, telefon wciąż dzwonił, a plany weselne były martwe. Ale tamtego wieczoru zrozumiałem coś, przynajmniej to się skończyło. Sara wyszła z mojego życia i nie było powrotu. Po wyrzuceniu Sara z domu, mieszkanie było dziwnie ciche. Miejsce, które kiedyś wydawało się nasze, teraz przypominało dom kogoś innego. Następnego dnia zajmowałem się tym, co można nazwać gaszeniem pożaru. Wszystkie dekoracje ślubne były jeszcze zapakowane w pudełka, stosy kart RSVP, które teraz nic nie znaczyły, oraz lodówka pełna jedzenia, na które nawet nie chciałem patrzeć. Aby się odciągnąć, zacząłem robić listę wszystkiego, co trzeba było anulować lub zmienić. Był to brutalny proces, za każdym razem, gdy musiałem mówić, tak, ślubu nie będzie, czułem się, jakbym znów dostał cios w żołądek. Większość ludzi była wyrozumiała, a niektórzy mniejsi dostawcy nawet zwrócili mi pieniądze, dzięki im za to. Jednak inni nie byli tak współczujący, szczególnie jeśli chodziło o depozyty. Po prostu odpuściłem, ile jeszcze można stracić? Najgorszą częścią całego bałaganu był miesiąc miodowy, który planowałem miesiącami.
Podróż do ostatniego szczegółu miała być perfekcyjna dla Sara, 10 dni luksusu w kraju, o którym zawsze marzyła. Oszczędzałem na to prawie rok, szukając najlepszych ofert na loty, najładniejszy hotel i wyjątkowe wycieczki. Całość kosztowała mnie blisko 7000 dolarów. I teraz najlepsze, była to podróż całkowicie bezzwrotna. To bolało. Już wydałem 10 tysięcy na sam ślub, a teraz miałem stracić kolejne 7 tysięcy na wycieczkę, która nigdy się nie odbędzie. Zadzwoniłem do biura podróży, pytając, czy jest szansa na anulowanie lub przynajmniej jakąś formę kredytu. Przedstawiciel powiedział mi wprost, że bilety, hotele i wszystko inne jest bezzwrotne i nieprzenaszalne, chyba że znajdę kogoś, kto skorzysta z rezerwacji. Odłożyłem słuchawkę i siedziałem, wpatrując się w maila z potwierdzeniem. Czułem się, jakbym był w jakimś okrutnym żarcie. To miała być celebracja nowego rozdziału w moim życiu, a stała się tylko kolejnym przypomnieniem, jak bardzo mój świat się rozpadł. Myślałem o tym, żeby po prostu pogodzić się z stratą i pozwolić, by wycieczka przepadła, ale wizja zmarnowanych pieniędzy przyprawiała mnie o mdłości. I wtedy mnie olśniło, mogę oddać tę podróż komuś innemu. Na początku nie byłem pewien, komu mógłbym ją zaproponować. Większość moich przyjaciół miała dzieci, nie mogli wziąć wolnego albo nie podróżowali zbyt często. Wtedy pomyślałem o moim najlepszym przyjacielu i jego żonie, nazwijmy ich Mike i Emily. Mike był moim najlepszym przyjacielem od liceum. Zawsze mnie wspierał. Kiedy byłem na misji zagranicznej, to on dbał o moją rodzinę, informował ją o moim stanie. Po powrocie, kiedy czułem się wyobcowany, to on jeździł ze mną na długie przejażdżki, pozwalając mi się wygadać. Mike i Emily pobrali się młodo. Emily jest siostrą Sara, co trochę komplikuje sprawę, ale ufałem jej. To ona wysłała tamtą wiadomość, która wszystko wywróciła do góry nogami, złapała Sara na zdradzie i dała jej szansę, by się przyznała. Emily nie musiała tego robić, ale zrobiła i to coś znaczyło. Byli razem od lat, mieli dwójkę małych dzieci, ale nigdy nie mieli prawdziwego miesiąca miodowego. Pobierali się szybko po liceum, gdy Emily dowiedziała się, że jest w ciąży. Od tamtej pory ledwo mieli czas dla siebie. Mike pracował długo, a Emily zajmowała się dziećmi. Ich wymarzone wakacje to był piknik w parku, gdy Mike miał wolne. Zasługiwali na coś lepszego. Pomyślałem, że jeśli ktoś powinien pojechać w tę podróż, to właśnie oni. Tego samego wieczoru napisałem do Mike'a: hej stary, dziwne pytanie. Możesz ty i Emily wziąć 10 dni wolnego? Mam wycieczkę, która może was zainteresować. Mike zadzwonił kilka minut później, kompletnie zdezorientowany. Jaka wycieczka? Krótko opowiedziałem mu sytuację. Miesiąc miodowy był już opłacony, Sara nie jedzie, a ja nie chcę, żeby pieniądze poszły na marne. Chciałem, żeby to oni pojechali. Na początku Mike próbował odmówić, stary, nie.
To ty wydałeś pieniądze, powinieneś pojechać, nawet samemu. Kropka. Zacząłem się gorzko śmiać. Uwierz mi, ostatnie, co chcę, to siedzieć sam w romantycznym apartamencie. Spędziłbym cały czas na współczuciu sobie. Wy i Emily powinniście pojechać. Zasługujecie na to. Mike przez chwilę się zastanawiał. Jesteś pewien? To duża rzecz, żeby z niej zrezygnować. Jestem pewien. To już opłacone. Jeśli nic z tym nie zrobię, wyrzucę pieniądze w błoto. Powiedział, że porozmawia z Emily i oddzwoni. 10 minut później oboje byli na telefonie. Emily płakała, ale tym razem ze szczęścia. Ciągle powtarzała, naprawdę? To za dużo, nie możemy tego przyjąć. Ale nalegałem, traktujcie to jako moje podziękowanie za to, że byliście przy mnie. Uratowaliście mnie przed poślubieniem kogoś, kto mnie nie zasługiwał. Jedźcie i stwórzcie dla siebie dobre wspomnienia. W końcu się zgodzili. Przesłałem im wszystkie szczegóły i spędziłem kilka godzin na telefonach z hotelem i liniami lotniczymi, żeby przepisać rezerwacje na nich. Nie było łatwo, ale po kilku przeszkodach udało się. Mike i Emily byli oficjalnie gotowi na wymarzone wakacje. Następnego ranka obudziłem się z lepszym samopoczuciem. Po raz pierwszy od wielu dni czułem, że zrobiłem coś dobrego z całego tego bałaganu. Mike wysłał mi SMS, który mnie rozbawił. Jesteś dobrym człowiekiem, bracie. Obiecujemy wykorzystać to jak najlepiej. Oczywiście spokój nie trwał długo. Nie wiem, jak Sara się o tym dowiedziała, ale gdy to zrobiła, oszalała. SMS Y zaczęły przychodzić około południa. Jak mogłeś mi to zrobić? To moja wymarzona wycieczka. Jesteś samolubnym draniem. Do trzeciego czy czwartego SMS-a jej ton zmienił się z gniewnego na rozpaczliwy. Proszę, nie pozwól im jechać. Ta wycieczka miała być nasza. Nie wierzę, że mi to robisz. Ignorowałem wszystkie wiadomości. Miałem dość. Potem zaczęły się SMS Y od jej znajomych. Wyzywali mnie, mówili, że jestem dupkiem i niszczę jej życie. Nie odpowiadałem na nic. Co miałem im powiedzieć? Sara dokonała wyborów i teraz musi ponieść konsekwencje. Sytuacja szybko się zaogniła. Po tym, jak Sara dowiedziała się o podróży, zaczęły się dziesiątki SMS-ów, które zignorowałem. Ale wyglądało na to, że nie mogła znieść braku reakcji. Przechodziła od wściekłości do rozpaczy i z powrotem w ciągu kilku godzin. Następnego ranka obudziłem się, gdy dostałem wiadomość głosową od niej. Jej głos brzmiał spanikowany, niemal niepoczytalny. Dlaczego mi to robisz? Mówiła. To moja wymarzona wycieczka. Karzesz mnie, bo jesteś zraniony, ale to nie fair. Nie pozwól im pojechać na mój wyjazd. To jej wyjazd zapadło mi głęboko w pamięć. Ten ton roszczeniowości niemal rozbawił mnie. Czy zapomniała, co zrobiła?
Czy naprawdę myślała, że oddam jej nagrodę za to, co zrobiła? Ale to nie był koniec. Sara musiała opowiedzieć swoją wersję znajomym, pewnie coś, co przedstawiało mnie jako złego faceta, bo oni też zaczęli się do mnie odzywać. Grupa znajomych Sara na czacie, z którego nawet nie zdążyłem jeszcze wyjść, nagle zaczęła kipieć. Nie wierzę, że tak traktujesz Sara. Jesteś okrutny, bez serca. Po tym, przez co przeszła, zabrałeś jej to. Mam nadzieję, że zgniłeś. To uderzyło mnie mocniej, niż chciałem przyznać. Wyszedłem z tej grupy bez słowa i wyciszyłem telefon. Nie zamierzałem pozwolić, by grupa ludzi, którzy nie znali całej prawdy, wkręciła mnie w stres. Ale gniew nadal we mnie buzował. Wiedziałem, że Sara zniekształca fakty, by pokazać siebie jako ofiarę i nie zamierzałem na to pozwolić. Później tego samego dnia zadzwoniła Emily. Wiesz co? Sara przyszła dziś rano do mnie, powiedziała. Poczułem, jak ściska mnie w żołądku. Co? Zapytałem. Stała i waliła do drzwi o 8 rano, krzycząc, żebym powiedziała jej, gdzie jest wycieczka, jakie są loty i wszystko inne. Totalnie oszalała. Co jej powiedziałaś? Zapytałem. Nie otworzyłam drzwi. Powiedziałam przez okno, że musi odejść. Zaczęła krzyczeć, że ukradłam jej wycieczkę. Co zrobił Mike? Zadzwonił na policję, gdy nie chciała przestać. Czułam ulgę, ale też zażenowanie. Cieszyłam się, że się nie ugięła, ale nie mogłam uwierzyć, że robi taki chaos przez wakacje. Czy już odeszła? Tak, powiedziała. Policja przyjechała i odeszła. Ale powinnam ci powiedzieć, dodała, krzyczała wiele rzeczy na zewnątrz. Mówiła, że nigdy cię nie kochała, że tylko cię wykorzystywała, że była z tobą dla stabilności i że myślała, że dostanie darmowe wakacje. Sąsiedzi musieli wszystko słyszeć, a nasza kamera przy dzwonku nagrała cały incydent. Zamilkłem. Na kamerze? Zapytałem. Tak, potwierdziła Emily. Kompletny szał, nie zdawała sobie sprawy, że ją nagrywamy. Krzyczała, że była z tobą dla wygody, że to miało być tylko zabawne. Mike powiedział, że nagranie jest niesamowite. Nie mogłem uwierzyć, co słyszałem. Wiedziałem, że Sara mnie wykorzystywała, ale słyszeć ją na głos, podczas napadu na czyimś ganku, to coś innego. Wyślij mi nagranie, poprosiłem. Po godzinie dostałem film. Oglądałem w milczeniu. To było jedno z najbardziej surrealistycznych rzeczy, jakie widziałem.
Sara, ubrana w dresy, z potarganymi włosami, krzyczała jak szalona. Powiedz mi, gdzie są loty, Emily. Ta wycieczka miała być moja. Zasługuję na to. On jest przegrywem. Miał szczęście, że w ogóle z nim zostałam. Wykorzystywałam go. Ukradłaś moje wakacje. Wszystko było tam, czyste jak łza. Patrzyłem, jak tupie, macha rękami i wrzeszczy, że mnie nigdy nie kochała i że to miała być tylko zabawa, zanim przyszła policja i ją uspokoiła. Najdziwniejsze było to, że kamera miała idealny dźwięk. Po obejrzeniu nie wiedziałem, czy się śmiać, czy złościć. Tam była Sara, kobieta, którą prawie poślubiłem, kompletnie roztrzęsiona na czyimś ganku, bo nie mogła znieść, że ktoś inny jedzie na jej wymarzoną wycieczkę. To było żałosne. Nie planowałem nikomu pokazywać tego nagrania, ale Emily miała inne zdanie. Ludzie muszą wiedzieć, kim naprawdę jest, powiedziała. Ona tam stoi i opowiada wszystkim, że to ty jesteś złym facetem, a ona rzuca takie fochy. Nie. Emily w końcu wrzuciła nagranie do internetu. Nie wiedziałem o tym, aż zacząłem dostawać wiadomości tej samej nocy. Na początku myślałem, że to kolejna fala hejtu od znajomych Sara, ale tym razem było inaczej. Ludzie przepraszali, stary, przepraszam, że wierzyłem Sara. Nie wiedziałem, że jest taka. Właśnie zobaczyłem film. Cholera, uniknąłeś kuli. Przepraszam, że ci wcześniej pisałem. Nie miałem pojęcia, że ma taki wybuch. Okazało się, że nagranie Sara stało się półwiralem. Kilka lokalnych grup na Facebooku zaczęło je udostępniać z podpisami typu „Tak wygląda roszczeniowość. Ktoś powinien sprawdzić tę kobietę. Następnego dnia odezwała się do mnie mama Sara. Nie wiem, co się dzieje z Sara, mówiła. Przepraszam. Nie wiedzieliśmy, że tak się zachowuje. Nie chciałem wszystkiego powtarzać, ale powiedziałem prawdę. Sara mnie zdradziła, odwołałem ślub. Mama westchnęła. Porozmawiamy z nią. Potrzebuję pomocy. Ostatecznym ciosem był jednak Sara, który pojawił się pod moimi drzwiami. Była późna noc, około północy, gdy usłyszałem, że ktoś puka. Zajrzałem przez wizjer i zobaczyłem go, wyraźnie pijany, chwiał się i mamrotał do siebie. Otworzyłem drzwi na chwilę. Co tu do cholery chcesz? Zapytałem. Pokazał mi palcem i bełkotał. Zniszczyłeś jej życie, stary. Teraz myślisz, że jesteś wielki, co? Trzymałem drzwi uchylone. Zejdź z mojej posesji, powiedziałem. Ale on nie odpuszczał. Próbował się wędzieć, mamrocząc o tym, że ukradłem mu wycieczkę z dziewczyną i że zapłacę za to. Odepchnąłem go tak mocno, że się potknął. Nie pozwolę pijanemu awanturnikowi wejść do mojego domu. Od razu zadzwoniłem na policję.
Gdy przyjechali, zatrzymałem go, ale nie zraniłem, tylko trzymałem, aż ich dojechali. Został aresztowany za wtargnięcie, próbę włamania i naruszenie zakazu zbliżania, który wcześniej na niego nałożyłem. Gdy kurz opadł, Sara zdążyła się odciąć od niemal wszystkich w swoim życiu. Straciła przyjaciół, napięła relacje z rodziną, a teraz jej były chłopak miał problemy z prawem. Tymczasem Mike i Emily szykowali się do wymarzonej podróży, która według Sara należała się jej. Nie będę kłamał, poczułem małą satysfakcję, wiedząc, że karma w końcu ją dopadła. Dni po wybuchu Sara były dziwnie ciche. To było, jakby burza wreszcie przeszła, a ja został sam, by posprzątać bałagan. Telefon przestał dzwonić nienawistnymi wiadomościami, a po raz pierwszy od tygodni mogłem odetchnąć. Sara odeszła na dobre i nie zamierzałem narzekać. Miałem jednak sporo do zrobienia. Po pierwsze był dom. Nie mogłem znieść myśli o otaczaniu się wszystkimi tymi przypomnieniami o niej, nasze zdjęcia, jej ulubiony kubek do kawy, nawet głupi koc, który kupiła dla estetyki. Cała moja przestrzeń była zatruta. Zacząłem więc oczyszczać. Spędziłem cały sobotni dzień na przeglądaniu domu pokój po pokoju. Wszystkie nasze wspólne zdjęcia zniknęły. Jej ubrania i kosmetyki z łazienki spakowałem do worków i zostawiłem na zewnątrz. Wyrzuciłem nawet pościel, bo nie mogłem na nią patrzeć bez przypominania sobie zrzutów ekranu z nią i jej byłym. Kilka dni później dostałem niespodziewany telefon od mamy Sara. Zastanawiałem się, czy odebrać, ale ciekawość zwyciężyła. Odebrałem, a ona od razu zaczęła przepraszać. Nie wiem, co się dzieje z Sara, mówiła. Nie wychowałam jej na taką osobę. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć, więc powiedziałem tylko, to nie twoja wina. Ludzie podejmują własne decyzje. Westchnęła. Od czasu wszystkiego, co się stało, jest rozbita. Straciła pracę, bo jej szef zobaczył film z jej wybuchem w internecie. Większość znajomych się od niej odwróciła. To mnie zaskoczyło. Straciła pracę? Tak, potwierdziła. Teraz mieszka u kuzyna, próbuje poukładać sobie życie. Nie czułem do niej współczucia, ale też nie miałem z tego powodu złych emocji. Czułem się neutralny. Podjęła swoje decyzje i teraz musi żyć z ich konsekwencjami. Mama Sara dodała, chciałam tylko powiedzieć, przepraszam za wszystko, co ci zrobiła. Nie zasługiwałeś na to. Dzięki, odpowiedziałem i mówiłem to szczerze. Doceniam, że to powiedziałaś. To była krótka rozmowa, ale dała mi dziwne poczucie zamknięcia. Życie Sara się rozsypało, ale to już nie był mój problem. Odeszłem i to było najważniejsze. Ostatni element układanki to ja sam.
Zdałem sobie sprawę, że poświęciłem tyle energii na jej dramaty, że nie pomyślałem, co sam muszę zrobić, żeby się wyleczyć. Tydzień później Mike i Emily wrócili z podróży. Wyglądali na szczęśliwszych i bardziej zrelaksowanych niż kiedykolwiek. Emily od razu mnie przytuliła i powiedziała, ta wycieczka to najlepsza rzecz, jaka nam się przytrafiła. Nie masz pojęcia, jak bardzo tego potrzebowaliśmy. Mike wręczył mi mały upominek, rzeźbioną drewnianą figurkę z lokalnego targu i powiedział, uważaj to za szczęście na nowy rozdział. Nowy rozdział? Tak, powiedział, klepiąc mnie po plecach. Ten, w którym ruszasz dalej i zaczynasz budować życie, które naprawdę chcesz. Spojrzałem na figurkę w dłoni, uśmiechnąłem się. Może miał rację. Tej nocy siedziałem sam w cichym, nowo oczyszczonym domu i zrozumiałem coś ważnego. Nie byłem już smutny. Nie byłem też zły. Byłem po prostu wolny. Sara odeszła z mojego życia, a jej toksyczność przestała mnie obciążać. I po raz pierwszy od lat poczułem, że mogę robić, co chcę. To nie było życie, które zaplanowałem, ale może było życiem, którego potrzebowałem.